Get up, got your boyfriend and meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room.
Trap!
W niedzielę wracam za
O nie, szotujcie to!
Na trapa zagrałem.
Jakieś kurwa kreseczki tam na dole, kurwa. O, tu gówno jeszcze. O, takiego rogala zrobimy. O, jest kurwa rogal. Dobra. No i kurwa to jest rysunek. Nie no, w sumie to jak wszystko jest takie, to... No. Proszę, screeny można zrobić. No to jest kurwa rysunek Zosi.
Aha, już masz 17.
A, łatwo. Ja mam 1v1, co nie? Nie wbijajcie się.
Charlie John, wiesz co robić.
Ja nie mogę założyć seta.
Jebać Polskę, dawać za granicę.
Ameryczka.
Perły do mnie rzuca, co on robi? Pane, pane, pane.
Nice.
Jaki kurwa nice?
Zabiłeś.
Ej, dobra, nawet nie. Dwie godziny?
Ale ty zabijasz, masz farta, kurwa, ty nie dobijasz. Idziemy teraz pod TLBBK, zrobić sobie beczkę i tam się...
Jest za dużo.
Ale i tu już nie ma nikogo. Kurwa, zabijcie je, żeby mnie na mnie nie miała fokusu. Padł?
Ta. On nie ma refów. Padnie.
Zdadał.
Plus ile?
Jeden.
Myślałem, że...
1000 lajków, teraz nie wiem, nawet stówki nie dadzą. Boże, czemu nie dacie tej stówki? Ja taki miły, hojny, nawet dałem 5 czy 3 kilo jakiemuś Frixowi. Mi nie dacie 1000 lajków, no weźcie, Boże. Czemu wy tacy chami jesteście? Ja to zawsze wam daję lajki pod filmem moim widzom, jak mnie prosicie, a wy nawet lajkami teraz nie dacie, Boże.
Ile się terapia? Na ilu? Ja mam siekierkę, więc light. Nie mają tylko drewno.
Nie ma drewna.
Nie mają mopsa chyba. Czemu robisz nie?
Gdzie on sowa jest?
Kolejny wszedł, kurwa.
Bijcie się, oni podają. Padą bania. Polizą. Mówiłem?
Nice, plus 40.
Nice.
Kolejny wszedł.
Widzę cię, widzę cię.
Bijcie ich, bijcie.
Jaki poziom? Poziom.
No jesteśmy w żółwiu. Żółw, żółw, żółw.
Pojebało was?
No ale jest otwarty!
My jesteśmy w spływie. Dobra, dobra, dobra.
O, co?
O kurwa.
Dobra, dobra, podkopuję nas! Szybko! Jan Paweł drugi, Jan Paweł drugi, Jan Paweł... Patrz! Bijamy? Nie, nie, co się dzieje? Dobra, nie, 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 nie! Nie! Zapałem, zapałem! Bijajcie mnie! Zabij!
Ej, to Steve!
To jest hit!
Odkoblowane tam? Jest odkoblowane?
To jest hit, to jest...
Screen?
No nie,
Ej, jestem już.
Ale siódem diaksy wszystkie temu.
Co on zrobił?
Dodajcie mnie, jestem na drzewkarce. Drzewkarka.
Co to było?
Ha? Vincent pyta się
Szoty poproszę, OweRek, pozdrawiam szoty.
Daj mi perłę, daj mi perłę.
Pozdrówcie szoty, chłopaki.
Przyjmę donata, jestem CH1 na spawnie. Mam nick Kubzy, jak kończę
Jebna, zaraz. Jebna, zaraz.
To przyjmę donata. Chyba że ktoś chce jeszcze pograć i dać mi donata, to też przyjmę. Bardzo chętnie. CH1 na spawnie.
Zrobiłem.
Jak?
A! Czemu +1? Nie.
A jak?
Nie, rzuciłem do niego 5 pereł.
A co on ci miał?
Nie pytaj, nie pytaj, nie pytaj. Miał.
Ja to oglądam na live. Nie miał seta, pedale.
No wiem. Szybko rób teraz, normalnie. Już nie patrzę. A nie, poszedł na górę. Szybko rób, rób, rób normalnie. Szybko. Ja skaczę. Dobra, krótka analiza, co zrobiłem.
To co jest?
Ale krótka analiza, gdzie my jesteśmy też.
O kurwa, tak się wystraszyłem, pisiowy nie
Ja robię rózgę, chyba robię rózgę, czy nie? No rózga, szkoda pereł. Uwaga, krótka analiza, co zrobiłem. Pisio byłbyś ze mnie dumny, bo wiesz, co zrobiłem? Typek orał, a ja rzuciłem perłę troszkę w lewo i go knoknąłem, rozumiesz? Wiesz, tak perła na wyprzedzenie, knoczek do wody i dojaździk. On zrobił, on mi czterema perełkami, nie zrobi pająka, jeb, wyrzucił pięć dwójeczkę i dojazdinio!
Ja pierdolę.
To nieźle.
To było piękne.
Bo nie słyszałem.
Dobra, nie ma problemu. No raz do mnie z perłą, no.
Wszystkie najpotrzebniejsze itemy i logajmy to.
Ja kurwa mam jednego refa, człowiek. Jak to mi dałeś
Do nas wbijają menele. Oski. To jest czas, żeby logać.
No czy ja nie mam skąd?
Co? Padłem?
Boże,
Tak.
Zróbcie shota. Zróbcie shota. Zróbcie shota.
Bierz.
Co? Ej, co? Ej, coś mi padło chyba. Co się stało? Co się stało?
Pozdrawiam szoty. Pozdro szoty.
Ej, ja mam chyba najmniejszy lag z nich wszystkich, tak mi się wydaje, chyba że mnie też tak. Oj. No. No, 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 no. Coś tam, o, o, o.
Kubixon Korwin mówi, żebyś go obykował na FB.
Mam laga. Halo.
Słyszysz?
Czekaj. Pa, zabiję. Zabiję. Zabiję, zabiję typa. Nie! Nice! <laughs> X, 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 X!
Laga miał?
Tak, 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 tak. Laga miał. Arriba, la, la, la. Łatwo.